Ty, on na fleszce mnie zabił, tu nie ma życia.
Leży.
Ja pierdzielę.
Goście na ulicy. Mój Mark. Halo, halo, witajcie z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj będzie test nowego LKM-a Finna. Zobaczcie, jaką czapeczkę nawet mam od Activision, Gułag. No, także testujemy nową broń, która jest, no jest bardzo mocna według mnie, naprawdę. Ma swoje minusy, że się długo ją tam przodowywuje, troszkę ten ADS, przybliżanie też, szybkość celowania jest dosyć wolna, ale zabija bardzo szybko, naprawdę. Testowaliśmy właśnie sobie na czwórkach w ekipie, tutaj macie giereczkę i kosiło ostro, także oglądajcie do końca, bo tam macie wszystko pokazane, jak jest ta broń zbudowana. I oprócz tego wbijajcie też dzisiaj na streama, bo można tą broń też zbudować jako takiego miniguna. Zrobimy sobie minigun challenge, spróbujemy wygrać w ten sposób. I oprócz tego ma być jakiś live event, może będzie o 19:30, także koniecznie wbijajcie na streama, oczywiście link w opisie do Facebooka, do Leh TV. No a ja wam teraz życzę miłego oglądania, bo fajna ekipa, pełno fragów, także oglądajcie też do końca, bo tam macie wszystko pokazane, jak ta broń była zbudowana. Także cześć, cześć i do następnego.
Ile hajsu?
No ty, zbugowane lobby mamy. Będzie Ta, zobacz.
Pa, mam 12K, dawać.
Co?
O, patrz, kolejne. Uwaga.
No mówię ci, uzbieramy tutaj 100 tysięcy.
24 tysiące mam.
To jest chore, nie?
A co? Czemu wy macie tyle pieniędzy?
No bo jest zbugowane lobby się...
Człowieku, patrz to.
Wy macie tyle hajsu?
No takie torby będą leżały teraz
36, człowiek.
Co?
wszędzie na tym, no. O, też biorę kolejną.
Ja pierdzielę, nie gadaj. I
Zobacz, i
Idziemy wydać, dawaj.
to zrzut już.
cyk. 13.
Dwa loadouty kupujemy.
O, plecak.
Idę na loadout, dawaj.
A.
U mnie coś.
Jak podnosisz plecak na kewy, to kewa od razu.
Na mnie dwóch gości. Tak, dałem. Wjechaliście tutaj?
Ta, z góry biłem.
Rzucę wam loadout tam, co?
U mnie! To ekipa!
Daję wam UAV.
Gonią mnie!
Nie, to ja ich gonię.
Nie ma HP w ogóle. Plecy. Leżą wszyscy.
Dobra.
Jezus, ile pieniędzy mają. Co jest?
Ja 100 tysięcy dzisiaj uzbierałem, nie?
Normalnie, 3 UAV już.
Sam na sole grałem.
Ja pierdzielę.
Na storage, teamek.
A ty już tam, o kurde.
<laughs> Już loadout i...
I cała taka gierka będzie?
Nie, tylko superstore.
Nie, tylko tutaj.
Tylko Superstar?
Tak.
Tak.
No co ty gadasz?
No.
Jaka patola. A dwa zrzuty zrobiłeś, czy nie?
Nie, jeden <laughs> tylko.
O Jezu.
No to ja kupię drugi chyba.
Tyle pieniędzy masz.
O, spoko to chodzi w miarę. Dobra.
Jedzie na storage ze mną?
Dawaj.
Ty drugi zrzut bierzesz, czy nie?
Nie.
Ty, self... Nie, dobra, tam kupię self-reza. 30 tysięcy, a chłop nie kupił...
A mogłeś nas wziąć.
A, ty właśnie mogłeś ich zabrać, no.
A nie możecie nas zabrać? Ty, gdzie wy jedziecie? Halo.
Bo nie ma auta drugiego.
No nieźle. Na storage jedziemy, nie?
Dwie ekipy. A nie, to punkt wiem, dobra. Ja to matką.
Do prawej się przewija Piotrek. Lech.
Co?
Plecy!
Dach!
Powali mnie.
Powalił mnie jeden z dołu. W garażu jest, o tam.
Niedobrze, niedobrze.
Leży.
Dobra, podnieś mi.
Nie?
Ty, no i mnie ostatnio gościu zabił.
Zeskocz.
Gościu mnie zabił.
No, easy, easy.
Miałem plecak, 50K miałem przy sobie i mnie chłop zabił, nie? Ale mówię, no 100 tysięcy na solo udało mi się wyciągnąć. To była dobra gierka.
To jest głupie. Dobra.
Kurde, zdecydowanie to jest masakra.
To prawda, no, to jest duży minus tej broni.
Na basenie są.
Ale musi mieć jakiś minus ta broń bez
Znaczy jeden przynajmniej jest.
No musi być, no.
kitu, nie?
Ucieka, weźcie to auto, co?
Przydałoby się.
Nie, pobiegnę jak wy sobie jeszcze.
Ja mam trofkę.
Jadę bokiem, jak ktoś chce, to zapraszam.
Nie widzę go w ogóle, nie wiem, co on ma sprawę w ogóle?
Zbiegli, zbiegli. Zbiegli.
Jest na wieży, na wieży, na wieży.
To jest.
Dobra, został, on kampi tam,
Gdzie jest?
Dobra, my idziemy po tamtego.
dawaj, ja ci po banku.
Ta wieża bez życia.
Będzie kumpli zrzucał.
Zaskoczył. Powalony w wieży. Ale to faktycznie to jest solidne tego. Dałem fraga. Ty, ja ammo nie mam w ogóle. Trzeba było samo boksa kupić, cholera. To spada.
Przoduję, jak się nic nie dzieje.
Tu?
No to dawaj.
No, no.
Wskakujecie? Czy byś...
Tak, skakujemy, bo nie mamy.
Dobra, to tu jest drugie auto, to...
Macie tropkę w ogóle?
Podrzucę was na drugie.
Nie, nie mamy.
Nie słyszałem nic.
Co?
Tu przeskoczcie w dwie osoby.
No, idę.
Tutaj dawajcie.
Czekaj, trofkę stawiam.
Okej.
Też byśmy mieli profil, nie?
Pewno.
Na fioletowy.
Nie, my na zielonych jesteśmy.
Tutorial ci nagram, jak stawiać trofi, co?
Dobra.
Dobra.
Kurde, te moje umiejętności jazdy pojazdem znowu się odbywają.
O. Dla gwarancji chyba nie ma opcji, nie?
Tu dwa teamy są, dwa teamy leży.
Gdzie?
A gdzie wy jesteście w ogóle?
Drugi na zewnątrz.
Policyjka. Policyjka powalona. Na dachu był.
Biega.
Nie wiem się parter fioletowy.
Na mnie jest.
Nie? To jest nalot u nas.
U nas.
Na SW były chłopy, wiesz?
Piętro chyba.
Biega.
O kurwa.
Tak. Na mnie.
Wytrzymasz, nie?
Cofnij się. Zaszuję ci. Odbitego. Ładuję.
Teraz rzucam. Znaczy podnoszę.
Drugi
Ma drugi plecy.
Odpalę
też to jest.
Kolejni biegną przed nami.
Jeszcze jeden. Leży.
Po kewie.
No, ja mu fleszkę rzucę.
Na policyjce był jeszcze powalony, mój gość, nie wiem, tam szczerze.
Dostał?
Tak, jest tam, pod nami.
Dobrze.
Powalony?
No, ja jest powalony, jest tam.
Nice.
No nie, no mogę sobie dostałem fragę za mojego. Potem BSP. O, spierdzielił już.
Ty chcę?
To się nastrzelałem.
Tu. Parter.
Tak.
I auto na nas.
To strefa idzie, nie?
Auto jedzie.
Pierwsza musimy przyspieszyć, bo nam zabiorą kład, tam chłop jakiś jest, ląduje w ogóle.
Biegniesz tam?
<laughs>
Ja pierdzielę, ale zniszczeni.
Ty idziesz z buta?
No, z buta.
Parter, wychyla.
Tak. Reloaduję.
Gonię go.
Mhm.
Na schodach, zero ma.
Biegnę. Ja wchodzę na górę.
Te 4 mi rzucił.
Wchodzę, na drabinę wchodzę jak coś. Ja z góry zatem pójdę. On gdzie on jest? Na klatce?
Na klatce, na prawie najwyższej.
Leży.
Ten LKM jest przegięty.
Nie.
Ja mam trofkę jak coś. Gdzie żeśmy gdzieś zaparkowali daleko. A, jeszcze tych można zlutować.
Powoli.
Tyle ludzi.
Lądują, lądują.
Ta. Jeden powalony.
Biegam do środka na martwej.
Policyjka. Nice.
Leży tamten. Nie dostałem fraga za tamtego, leżą. Podnoszą się.
No wiem, wiem. Na dachu. Ja leżę. Dobija mnie.
O nie.
Na dachu gdzieś tam wylądował, kurde.
O nie.
Nie? Dobrze. Masz ich?
Ta.
Ich?
Będę na górze siedzi.
No.
No już wracam.
Smacznego.
Dziękuję.
Snajper.
Bo on był?
Są u mnie w budynku.
Snajper na daleko.
Widzę.
No, ja ląduję tam na lód swój. Ty, nie wiem, czy zdążę na lód swój.
Tego powaliłem.
Nie zdążę na swój lód.
Odpalić BSP?
Ląduję u ciebie.
Nie mam.
Auto dojeżdża.
Auto, tak.
Patrz.
Ja nie mam kul.
3 razy czy raz kupić?
Raz, raz.
Kurwa, nie mam kul.
Daj mi kasę.
Masz. A i co jest?
Ta strefa leci, ty. Jeden na cmentarzu.
Selfreza jakiś ma?
Sam jesteś? On ucieka z cmentarza. Zrzut tam jest.
Ja ładuję, ładuję.
Powoli mnie ty. Zwróć mnie na mam gułag, dobra. Kurde, co za pajac.
Piotrek.
Ja biegnę sobie gdzieś dalej.
Poczekaj na mnie może zresztą.
Nie, ja tam kasuję już.
Masz hajs miniuwa mój?
No worries, my friend.
No dobrze.
Dobra, lecę. Tam pełno hajsu ze mnie wypadło miniuwa.
Wiecie, wiecie.
Na mnie jeszcze jeden, obok ciebie.
Nie no, za tobą.
Nie, no obok ciebie. Tu, nice.
Powaliłem go, trzymaj się.
Dobra, możemy brać.
Podnoszą się z autem, w prawej.
No dobra, chcę ciebie podnieść teraz.
No to zabij tego typa.
Od Kachy i Patryka. Dziękuję bardzo. Dziękuję za piątkę.
Ostatni za autem mi został.
No.
No, siądzę.
Ile masz życia?
Tego sobie dobić tutaj, żeby ci nie podpowiadał im.
Rzucisz mi hajs? Czy tam nic nie zostało?
Masz tu wszystko.
A, dobra.
Nie ruszałem. Biegniemy do was?
Który teraz ten...
Nice. Zginęli. 20 sekund. Kurde, to jest auto, trzeba pod rzut pojechać.
Wiem.
I dajesz od razu pod rzut jedziemy, nie?
Który... Ten...
On był za tobą, 10 metrów za tobą.
No.
No wiem.
Ten gostek. Ładuję.
Jaki plan?
Chodź szybko, nie, bo to trzeba pod rzut podjechać szybko, zanim zniknie.
Na tych?
Dobra, to weź sobie zrzutem, muszę
To.
Dobra.
zlutować ammo, bo nie mam ammo.
A nie wiem, czy zdążę ten rzut wziąć.
Dasz radę. Easy.
Tak? A no w sumie tutaj to.
Ja podjadę do ciebie tirem.
Do mnie?
No.
Odpalić ktoś BSP? Ja odpalam, ja odpalam, ja odpalam.
Dasz tira? I...
Daj mi wejść na pakę.
Macie kawę jakieś dla mnie?
Mam kebab boxa całego.
A ty miałeś trofii postawię. Nie, nie stawiaj tego. No to już. Daj mi kawę jakieś po prostu. 2, 3, 4. I weź prowadź.
Czarny mnie.
Podleczę.
Pod mostem.
<laughs> Jak tu wszedłeś?
Zostaw też Piotrek.
Cyk. Dobra, chuj.
To za chłopa.
Dobra. Wiecie, czekaj.
Jedziemy.
Poczekaj.
Nie wiem, za nimi, tam gdzie oni.
A.
Dobra, dawaj, górę idź. Jest u góry, jest u góry.
No ale...
To do lewej, do lewej, do lewej. Dajesz. I będziemy kasować. Na górze są?
Nie widzę?
Gdzie ich macie?
Nie wiem, tu jest jeden tylko.
Już BSP macie?
Którego?
Korona na nas.
No.
A, przejedź go, zderzcie się z nim po prostu.
Auto. Co? Co się stało?
Czemu mnie
Nie otaj tam.
Uważaj, miła! Dobra.
Co to było? On co położyli to.
Na górze siedzą.
Ja mam ostatni magazynek, panowie.
Na górze?
Nie, na sklepie.
O.
Gorący wyprzedaż jest ty. Na sklep chodźmy szybko.
No. Tak, Leszek, no.
Spokojnie, wiem co robię. Widziałem to na tutorialu. Gorąca wyprz jest, kurde.
Tutaj będą.
Są.
Ty. U mnie, na mnie. Pomocy. Po lewej stronie daleko widziałeś, nie?
Jestem. Dawaj below.
Plecy. Miła plecy, uważaj.
To jest snajper, Piotrek.
Wiem.
Pomagam ci. Ja go teraz zabijam.
Telefon miał? Zabiję.
Powalony jest.
Plecy dostałem od snajpera z góry.
Tam Orea miał.
Nie.
Powalony?
Dostał noka? Ta.
Dobra, jazda. Gdzie? Między tymi.
Masz go?
Dobra, że jeszcze ten.
Rozwalam kebab boxa.
Dobra, mamy.
Kebab boxa, mówię ammo boxa, bo ja nie mam ammo.
Mhm.
Ej, daję radę ten ze szturmowym.
To jest kontrakt.
Wiesz, i tam. Naprawdę fajnie to.
Skąd ty dostałeś?
Tu jest, kurde, to jest ludzi, ty.
No nie zdążyłem, trzeba było kupić.
Ja zapomniałem całkiem.
Dobra, na tych można pojechać.
No go.
Ty, aut żadnych nie ma.
Tutaj jest typeczek.
O kurde.
No tam się pozabijali, kur.
Masz BSP miniowa później, żeby przedłużyć?
Chodź tego jednego dobiłem, będzie mam przedłużyć.
Mam.
Możemy, no. Ty, ja nie mam BSP, nie kupię kolejnego.
Ja mam BSP.
No spoko, to od razu może, albo...
Podłużam.
On ucieka. Biorę to twoje BSP, sobie drzwi,
Oni znikają do...
To ja go gonię dalej.
Tak. Słabe bateria.
Los.
On jest w hangarze.
Co, biegną tu.
Odpalam jedną, biorę jeszcze jedną.
No.
Ja się leczę.
Może drugi.
Ja bym na sklepie za 40 ludzi.
A mnie? Nic nie widzę.
Ta gra jest, ta broń jest przegięta.
Jeszcze jeden.
Zabił mnie. Gdzieś przy moim ciele. Jeszcze na górce. Gdzie jak oni byli pochowani, ty?
Lotnij wiatr tam.
Skacze, no.
Ty.
Oni są na sklepie tym przed nami.
Oni...
No self-reza.
Minuta do strefy.
Snajper jest. Tak.
On ląduje, ląduje na dachu. Na straży.
Oni w ogóle są, uważaj, za tymi drzewami na piętro.
Nie mam bicia, nie mam bicia.
Na straży wylądował.
Gdzieś tam wyżej też są, widzisz? Kurde, to jest masakra.
Ten sklep będzie trudny do zrobienia. Tą straż
Byli...
Zabijemy ich.
zabijmy, będzie nam...
Nie.
Parter, parter.
Ta.
Ej, oni byli...
Uciekł.
Ty w ogóle ich widziałeś tam wyżej?
Ciężko, ciężko, wiesz? Jakieś kozy.
Nie, dobra, muszę wejść. Odpalam BSP.
Tak, brak.
Auto bierze.
Prój go do niego, prój do niego.
No, już nie mam rady. Plecy mamy. Hangar jest jeden.
Hangar, tak?
No, ten z tyłu, nie?
Zagrajmy to mądrze, nie zagrajmy
No jest.
Easy.
kamikadze.
Ty, co jest?
Za budynkiem, zero życia.
On jest biegnie już przez pole jeden chyba.
Magazyn. On jest w magazynie.
Mhm, no spoko. Strefa teraz idzie. Patrz, trzech gości przebiegnie przed...
Bo się rozdzieliliśmy, misiu.
Ready, Leszek?
Odpalam BSP. On jest w tym magazynie cały czas.
Da.
Jeden leży. Dobiegają na mnie jak coś.
Dobra, ja leżę. Na gościu, chłop.
Ja muszę go zabić, czekaj.
<laughs> Przebiegł obok.
Zagraj save, zagraj save.
Jeszcze inny team był, ej.
Na
Dobra, zabiłem go.
O kur...
gościu, kurczę.
Idę do ciebie, Piotrek.
No, na goście byłem.
Jeden powalony.
Nie daj się zabić, biegnę już do ciebie.
No spoko, spoko. Dojeżdżają, nie?
Nie pomagam, nie pomagam. Wybiegnij, wybiegnij, outside. Jestem? Dobra.
Leżą.
No. O.
Chodzę ten sklep.
No, zrzucimy Leszka przy okazji. Weź zrzuć Lecha, bo ty masz więcej hajsu.
Kupicie kewa, tego, zrzut? Na później?
No to Jerzy może kupić.
To kup na później może.
Ja boksa weź.
Mhm. Ja miałem ammo boxa, wiesz?
Kurde, nie wiem co.
O, BSP może, co?
Nie wiem, teraz to w ogóle nic w końcu nie wziąłem.
Przyjechać po was autem?
Nie kupiłem sobie kewów.
Jolo, przyjadę po was autem.
Do lewej w ogóle coś było.
To co my chcemy zrobić?
Nie wiem.
Auto, auto, truck. Przed nami typ.
Gość biegnie, tu. Powalony. Odpalam BSP.
Leży, on jest powalony. On żyje, on żyje, on żyje.
No. Podejdźmy go. Tylko...
Jedź, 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 Lechu.
No ale jeszcze ja.
No, ale no właśnie.
No go teraz.
Aha.
Ktoś go dobił? Nie. Podnieśli?
Mam go, mam go.
Rzućcie drop gdzieś tam przed na drogę.
Ja?
No, daleko tam. Rzuca ktoś ten drop?
Czekaj.
Ja go zabiłem jak coś, nie?
Aha.
No wiem. No on cię podniósł sam chyba, co?
Gdzie chcesz ten drop?
Góra, góra. Tutaj.
Na ulicę tam do przodu rzuć daleko, żebym zdążył podnieść.
No kurde.
Halo, halo? Jerzyk.
On nie ma kewa.
Dobra.
No.
Rzucam, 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 poszedł.
Ale teraz strefa idzie.
Strefa idzie. Ja pierdzielę.
Kurwa mać. Weź se szybko.
No jeszcze mi ja...
Bije mnie ten z góry.
Góra ta góra.
Dwóch tam.
Nie odjeżdżaj tylko nikt tym. Dobra, ja zginę, nie?
<laughs> To za wodę.
Ktoś jedzie? Ktoś jedzie czy nikt?
Tak, go.
Ja biegnę sobie.
Go, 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 go.
Ja nie mam kewów w ogóle, nawet na sobie nie mam mamo, nie mam niczego. Psia jucha. Chodź do sklepu na górze. I za mnie strefa nie dojdzie.
Dobra, czy ceka nie poleciała jakaś.
No, trzeba będzie wyjść wcześniej.
Ja biorę tam policję, bo tu jest cały team.
Biały, biały.
Zrzucę wzięli.
Kup... Dobra, nic nie kupuj.
Cały team, cały team, cały team.
Całą skrzynię z kewami. A kurde, to skrzynia z kewami.
Dobra. A masz auto i tak...
Biją mnie z góry. Z góry mnie biją. Z domku. A pierdzielę. Korona.
Wjeżdża. Ktoś jedzie ze mną?
Traku.
Ja jadę.
Trak się jedzie.
Weź mnie, weź mnie.
Skrzynka za mną, jak coś.
A, to nie byłeś ty. Dobra, czekaj. Wracam po Jerzyka. Izak? Masz furę? Nie masz. Jadę po ciebie też. No Jerzyk znowu nie wsiadł.
No.
No minąłeś mnie.
To ty uciekłeś przede mną.
Aha. Dawno nie było takiego chaosu. Ty.
Są czwórki, to są czwórki, to...
No bo to są czwórki.
Presja fraga chyba.
To nie ma łatwo. Ale chyba muszę zmienić faktycznie ten...
No tutaj też każdy chce testować broń, nie? Wiecie jak jest.
Tak jest, beczku. Nie mamy trofi, nie?
A co tam z tyłu, panowie? Coś widać?
Ja zaskakuję. Ja nie wiem, ja się boję, by trofki nie ma. Biją się na tamie gdzieś.
No, gdzieś...
Bo przy straży się bili.
To miniowa mów, to tam widać. Miniowa jak na statku jest na tym.
Pamiętacie tych gości, co do nas strzelali z górki?
Ale ceka poleci zaraz.
A, to sam jestem teraz. No to GG.
Oj, snajperzy są na wieży.
Nie skoczyłem.
Spadamy stąd.
Leci. <laughs>
No i...
Dobra. Jestem w dupie. Musicie dać mi zaporowy jakiś.
Zejdź sobie na dół.
Dobra, co robimy?
No, jakieś UAV by się przydało. Tutaj typy będą, tu jest cały skład w tym domku.
Mogę odpalić. Mogę ci odpalić to UAV.
A ty dasz radę przejść tam teraz, czy będziesz siedział tam?
No właśnie nie wiem, co mam zrobić, ty.
Posiedź trochę.
Dobra, <laughs> driftuję i cię zgarniam.
Albo zeskocz, na lód zeskocz.
Dobra, zgarnę go, czekaj. Robią...
Gdzie ci ludzie siedzą?
Wskakuj szybko, już musisz...
Wydaje mi się, że na moim znaczniku jest
Wieża, wieża.
Tu mam gości.
Ła.
Ja pierdolę.
Wybuchamy zaraz.
Domek po lewej, typ jeden.
Lotnik jeszcze.
Wjeżdżamy?
A dawaj tego jednego.
Co w ogóle wyprawia, ja pierdolę.
<laughs> Chłop nie wiedział, jak wszedłem przez okno nawet.
Tutaj typo.
<laughs>
Taki zwierzyniec, ty.
Dawaj. <laughs>
Ty.
Normalnie zoo w Indonezji, ty.
Dawaj do Izaka. Gdzie oni byli, Izak?
No, na mój Marko.
Ale na tamie było dużo osób też, nie? Ty, a dawaj tego z tym trakiem.
Tu gdzieś są.
Kogo?
Tu oznaczam jednego.
A nie, wiesz co, jednak tam nikogo nie ma na UAV.
Jeden tam, jeden tu.
Ale...
On tam przywołał ich chyba, nie?
Zjechał na dół. Chowa się w drzewach. Bez kewa.
Coś tu wybuchło.
Nice.
Tu wybuchło.
Tam jest gość.
Jadę, Lech, dawaj. Noszą się, tu z lewej zara.
Odbij do lewej, odbij do lewej!
Po co?
F-kami strzela.
Ja zostałem ammo znowu nie będę miał, wam powiem.
Plecy, plecy mam, panowie. Cała ekipa plecki. Od SE.
Dwa, jeszcze żółty domek jeszcze.
Za domkiem, ta.
Cała ekipa. Ja się podnoszę.
Jeszcze żółty domek jeden? Ja tam jednego zabiłem.
Ta, no ja pilnuję żółtego domku.
Dobra.
Masz go?
Nie. Żółty domek jest cały czas, żółty domek.
Jeszcze jeden jest. Dobra, leży,
Tu.
Lewa, lewa, lewa krótko.
leży.
Lewa krótko.
Nie jest żółty domek cały czas, tu.
A ten!
A ten żółty domek.
No to kurde. Ja pierdzielę, to se
No,
Jeszcze z tyłu jest.
podbiegam.
<laughs> ale były dwa żółte, no.
Słyszę, pilnuję żółtego domku.
A to z tyłu był żółty domek. Dobra.
No nieźle.
Ty, on na fleszce mnie zabił, tu nie ma życia.
Leży.
Nie wiem, tego ammo strasznie szybko się wypluwa.
Czy to bezpiecznie jest?
Już? Teraz od razu?
Trzy, no, może złap jeden team, bo jest mało osób już, dawaj, no. Zobaczmy.
Ma w ogóle ktoś ammo? Albo skrzynkę z ammo?
Nie, ja mam kewo boxa.
Ja mam stówkę,
Ja też Kevo Box. Chłop tam na tym, na damie siedzi.
Miałem 20 w tym, no dobra, to trudno.
Nie wie jak wejść.
No. Dzięki. Na 40 ammo, super.
masz jeszcze. <laughs> No ja mam 37 w zapasie, więc.
Ty, czyli są tam, gdzie jest ten truck.
A, tak?
Dobra, dzięki.
Widać ich? Ja ich nie widzę.
Nie, ale no muszą być. Bo jest taka mała strefa. Goście na ulicy. Mój Mark.
Jeszcze od dołu, od dołu.
Powaliłem dwóch, powaliłem dwóch, możecie puszować, ja się sam podniosę.
Gdzie są?
No, tam na dole.
Pikam cię, pikam cię.
No, piknij.
Za kamieniem jeden.
Nalot.
Dałem ogłuszający.
Jeden jest koło sklepu. Uciekają.
Leżą.
Na budce jest.
Kasetówka leci.
Już na mnie? O kurde, na mnie.
Na budce cały team jest.
No w domku gdzieś.
Dobra.
U mnie na czerwonym.
Kawo boksa rozbijam, Piotrek.
Ja mam.
Rozbijam kawo boksa.
Kto to strzela?
Dobra, zabiję ich.
Panowie, nie ma mamo. Tu jest cały team.
To, gdzie jest ta cała ekipa? W budce?
Les gars, tuez-le, tuez-le. Oh putain.
Gdzie oni są? Ja nie wiem w ogóle, co się dzieje. Psia jucha. Gdzie oni siedzieli? Tu za budką siedzieli we czterech?
Tak, no.
Czterech, no.
Ja pierdzielę.
Bonjour, s'il vous plaît.
Presque. On va y arriver.
Qui c'est qui avait annoncé le top 1?
Dobra, dobra.
Omelette du fromage. No, także czas pokazać, jak zbudowany jest ten RKM FiNN, także już pokazuję. Na wylot lufy mamy kompensator, nie tłumik monolityczny, bo ta broń wolno chodzi, tłumik bardziej spowalnia broń niż kompensator i oprócz tego też ta broń dosyć mocno odbija, jeżeli dajemy tą lufę z trybem krytycznym, bo widzicie, że w wadach jest kontrola odrzutu i strasznie ją odbija, więc redukujemy to kompensatorem. Do tego celownik VLK standardowo, tutaj szturmowy chwyt przedni, nie żaden pionowy, bo to za bardzo by zwolniło tą broń. A dzięki kompensatorowi możemy ją spokojnie kontrolować. No i 100 ammo, bo strasznie szybko tutaj leci ammo, także 100 ammo na trójki, czwórki to jest naprawdę no potrzebne, potrzebne. Jakbym grał powiedzmy jakieś solo duo, no to można tutaj wrzucić jakiś pionowy operator, Ranger Merc, to byście musieli sobie sami tam dobrać. No i by można wyrzucić 100 ammo i dać laser taktyczny. I to jest bardzo fajny też zestawik, łatwy do kontroli, także tak bym zbudował ja. No sami widzieliście, że na czwórkach ten ze szturmowym chwytem przednim fajnie śmigał i 100 ammo, naprawdę fajnie to wszystko działało. No jest troszkę tego mało ammo, no i to standardowa MP5, czyli tutaj zintegrowany tłumik monolityczny, laser 5, Merc, 45 ammo i łamana F, tak to takie pod bioderko MP5. Także taki był mój zestawik. No i co, korzystajcie i no standardowo wbijajcie na streama, do zobaczenia, cześć, cześć albo w kolejnym odcinku. Yo. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał, zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na Leh TV, linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!